Dziś jesteśmy w Bielefeld, ponad trzystutysięcznym niemieckim mieście. W kalendarzu mamy datę dwudziestego czwartego lipca, a ja zabiorę Was na stadion miejscowej Arminii, gdzie w dzisiejsze słoneczne popołudnie odbędzie się mecz piłkarski z Jahn Regensburg w ramach drugiej kolejki niemieckiej drugiej Bundesligi. Schuco Arena, zwana dawniej Almstadion, mieści ponad dwadzieścia sześć tysięcy widzów. Arena wybudowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku jest na piątym miejscu na liście miejsc wartych odwiedzenia w Bielefeld według serwisu TripAdvisor. Arminia Bielefeld gra aktualnie w drugiej Bundeslidze, po tym jak w poprzednim sezonie zajęli przedostatnie miejsce w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Nie wiem, ale też jak mają byka, to już im kibicuję. <laughs> Chyba krowa.
Popularni Die Blauen, czyli po polsku niebiescy, w najwyższej klasie rozgrywkowej pierwszy raz zagrali w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, a sam klub został założony w roku tysiąc dziewięćset piątym. Największe sukcesy klubu datowane są na nigdy, ponieważ Arminia nigdy nie zdobyła żadnego znaczącego trofeum. Dwukrotnie w swojej historii zajęli ósme miejsce w tabeli Bundesligi oraz trzykrotnie dotarli do półfinału niemieckiego pucharu. Najbardziej znanym polskim piłkarzem w historii Arminii jest König Artur, czyli Artur Wichniarek, który jest drugim najlepszym strzelcem w historii klubu. W dwustu szesnastu meczach urodzony w Poznaniu striker zdobył osiemdziesiąt osiem bramek. Jednakże gdyby spojrzeć tylko na rozgrywki pierwszej Bundesligi, Wichniar z czterdziestoma pięcioma trafieniami jest najskuteczniejszym strzelcem klubu. Z polskich piłkarzy barw Arminii bronili również Daniel Bogusz, Maciej Murawski, Tomasz Wisio oraz Michał Mak. Tak jak Arminia nigdy nie zdobyła żadnego znaczącego trofeum, tak najeźdźcy nigdy nie zdobyli zamku Sparrenburg, zbudowanego w latach czterdziestych trzynastego wieku. W osiemnastym wieku twierdza była używana jako więzienie. Z wieży znajdującej się na terenie zamku można zobaczyć panoramę miasta. W serwisie TripAdvisor zamek zajmuje drugie miejsce w zakładce Warte zobaczenia w Bielefeld.